Czym się różni bycie światłem Chrystusa od błyszczenia? Święty Paweł to tłumaczy. Najprościej można powiedzieć, że błyszczenie to jest opieranie się na sobie, a bycie światłem Chrystusa to jest opieranie się na Bogu. To Bóg daje życie, to Bóg daje światło. My własnego światła nie posiadamy. I to światło jest udzielone nam w przeróżny sposób. Jeden z moich zakonnych braci opowiadał, że kiedy jeszcze studiował, robił ekonomiczne studia, to wtedy przez lata mu towarzyszyło takie poczucie braku sensu, że niemal nic go tam nie interesowało. No i prosił Boga, żeby On rozproszył mroki jego życia i modlił się takimi prostymi słowami, że Panie Jezu, Ty jesteś światłem, Ty jesteś sensem, ja w swoim życiu sensu nie znajduję. I mówi, że po jakimś czasie takiej modlitwy własną bezsilnością, odkrył jedną bardzo ważną rzecz, że Bogu można zadawać pytania i otrzymywać od Niego odpowiedzi. I mówi, że to był dla niego jakiś taki przełom, że można Boga pytać. I wspominał, że stawiał Bogu wówczas wiele pytań i mówi, że zawsze wtedy przychodziły odpowiedzi. Pan Bóg ma swoje sposoby, przez wydarzenia, przez ludzi, coś przeczytał, ale też przez słowa Pisma Świętego. A kiedy Pan Bóg daje ci odpowiedź, to ty doskonale wiesz, że ona jest do ciebie. I mówił, że tak go Pan Bóg prowadził przez wiele miesięcy i kiedyś zdawał egzamin i zastanawiał się, czy ma uczyć się do tego egzaminu, czy nie. No i zapytał o to Pana Boga, potem otwiera Pismo Święte i czyta: nie odpowiem ci. I mówi, to też była odpowiedź. To też była odpowiedź. Dla mnie w tej postawie jest coś takiego mądrego, żeby szukać światła u Boga. Są takie bowiem pytania w naszym życiu, na które może nam odpowiedzieć jedynie Bóg. Ja się wam przyznam, że często zdarzają mi się takie sytuacje, że jestem rozczarowaniem dla innych ludzi. Oczywiście nie robię tego specjalnie, to się po prostu wydarza, że wiele razy miałem takie sytuacje, że ktoś przychodzi, stawia mi jakieś pytania, na które ja po prostu nie znam odpowiedzi.
I najczęściej wówczas odpowiadam, no wiesz co, no ja nie wiem, ale może sam zapytaj o to Pana Jezusa, co ja się będę za Pana Boga tłumaczył. O, to ja myślałem, że ksiądz to jest taki pośrednik między Bogiem a ludźmi. Owszem, jeżeli chodzi o sakramenty, to każdy ksiądz, który nie ma kar kościelnych, jest takim pośrednikiem. Ale żaden ksiądz nie ma dostępu do wiedzy Boga. Zacznij przebywać z Bogiem, a zobaczysz, że On będzie dawał ci światło, że przyjdzie wielokrotnie zrozumienie sytuacji, w której jesteś. Od kiedy przyjęliśmy chrzest, to każdy z nas może, co więcej, nawet powinien mieć osobistą i bliską relację z Panem Jezusem. Bogu można zadawać pytania i On naprawdę odpowiada, ma na to swoje sposoby. Kiedyś taka znajoma siostra zakonna mi zwróciła na to uwagę, że zauważcie, że to jest jakoś symboliczne, że święta Faustyna, która rozmawiała z Panem Jezusem tak, jak się rozmawia z kimś najbliższym, to ma na nazwisko Kowalska. Ona pochodziła z ubogiej rodziny i tam wszystko w jej życiorysie jest takie przeciętne, nawet poniżej przeciętnej. Nawet to jej nazwisko Kowalska to dla nas Polaków to jest synonim czegoś takiego zwyczajnego. I może właśnie przez takie osoby jak Kowalska Pan Bóg chce nam przypomnieć, że jak ona może słyszeć Boga, to każdy może. Dlaczego nie? W moim życiu Pan Bóg <clears throat> wielokrotnie dawał mi światło przez innych ludzi, a co charakterystyczne, to ci ludzie rzadko byli tego świadomi. I myślę, że tak właśnie jest, że ludzie, którzy mają w sobie światło, nie wiedzą o tym. Że kiedy sam świecisz, to inni widzą ten blask, ale dla ciebie samego to światło jest niewidoczne. To jest to, co dzisiaj mówi święty Paweł. Nie przychodzę błyszczeć słowem czy mądrością, staję przed wami w słabości, w bojaźni, z wielkim drżeniem. Zobaczcie, że Paweł wcale nie ma poczucia własnej mocy. I może właśnie dlatego Duch Święty w tak wspaniały sposób mógł się Pawłem posługiwać. Pan Bóg daje nam światło niewątpliwie również przez ludzi świętych. Święci mają coś takiego, że oni potrafią zainspirować.
Nie da się oczywiście naśladować tak jeden do jednego, każdy ma swoją drogę, ale święci potrafią przekazać życie, że jak o nich słyszymy czy czytamy, to jakby Pan Bóg nas podnosił, przypominał o swojej obecności. Myślę, że ludzi, przez których Pan Jezus udziela nam swojego światła, cechuje jedna rzecz, że kiedy spotykasz takiego człowieka, to w twojej duszy rodzi się nagle pewność, że wszystko, co mówił Chrystus, jest prawdą. Że zło i śmierć to nie koniec, że ostatnie słowo należy do Boga, że widzisz przed sobą człowieka, przez którego świeci Bóg. A co najlepsze, ten człowiek zupełnie sobie nie zdaje z tego sprawy. On nawet może mieć poczucie własnej grzeszności, własnej nędzy, tak jak święty Paweł, ale ludzie dookoła niego uzyskują jakiś nadprzyrodzony pokój, jakby dotykają mądrości. Jestem przekonany, że spotkaliście takich ludzi w swoim życiu, że Pan Bóg stawia nam takie osoby na naszej drodze, czasem na dłużej, czasem na krótki czas, abyśmy mieli siłę iść dalej, aby potwierdzić, że Ewangelia jest prawdziwa. I co więcej, śmiem nawet twierdzić, że wielu z was jest także taką osobą dla innych ludzi, chociaż nie zdajecie sobie z tego sprawy. I bardzo dobrze sobie z tego sprawy nie zdajecie. Chodząc po kolędzie, to przyznam się, że niemal każdego dnia spotykałem takie osoby, takie kowalskie, ciche, zwyczajne, zupełnie niepozorne, a po samym spotkaniu wychodziłem jakiś taki podniesiony, z poczuciem, że dotknąłem światła. Jedno małżeństwo opowiadało, że proszę ojca, mieliśmy ciężkie życie, straciliśmy dziecko w wypadku, dzisiaj mamy niskie emerytury, jesteśmy bardzo schorowani, ale wciąż dziękujemy Bogu za wszystko i widzimy, jak opatrzność Boża się o nas troszczy. Codziennie się rano razem modlimy i Pan Jezus objawia nam swoją miłość. A pytam się, jakimi słowami się Pani modli? No a po Komunii Świętej mówię: Panie Jezu, teraz już nie ja żyję, ale Ty żyjesz we mnie. I mam w sercu radość. Mówi świętym Paweł, a nawet pewnie o tym nie wie. Albo trafiam do innej osoby, no zupełnie zwyczajna, niczym się nie wyróżniająca, ale już po kilku minutach rozmowy mam takie poczucie, że dotykam czegoś nadprzyrodzonego.
Spotykam osobę, która się przede wszystkim modli. I to się wyczuwa błyskawicznie, że ma w sobie pokój, jakiś taki delikatny blask i sama tego jest nieświadoma. No samo przebywanie w ciszy z taką osobą tak po prostu działa na mnie kojąco. Ja, że mógłbym się tam położyć na wersalce i sobie tak leżeć w ciszy. Potem pewnie przyszłaby skarga do proboszcza, nie, że jeden z ojców się dziwnie zachowuje. Ale jakby właśnie ta cisza była taka, ona była, jakby ta cisza nie była pusta, lecz wypełniona jakimś takim Bożym Duchem. I ona mówi, no tak się moje życie ułożyło, że mieszkam sama, ale nie czuję się samotna. Bóg jest ze mną. I opowiadała, że przez lata bardzo często dopadał ją lęk. Mówi, bałam się o przyszłość, bałam się o bliskich, bałam się o siebie. I zacząłem się modlić systematycznie na różańcu i lęk zaczął powoli odchodzić. A dzisiaj wszystko odeszło. Owszem, bywają trudniejsze chwile, ale dzięki modlitwie różańcowej mam w sobie światło, mam nadzieję, żeby iść dalej, żeby patrzeć jaśniej. Dlatego właśnie wiara w Boga, karmienie się sakramentami, jakaś lektura duchowa, osobista modlitwa, to wszystko daje nam życie, aby nas ciemności nie przeniknęły. Że podczas kiedy świat szepcze ci na ucho, nikomu nie jesteś potrzebny, to Duch Święty podpowiada, jesteś potrzebny Bogu. Światło i sól. Tym mają być chrześcijanie żyjący w świecie. I to jest pytanie, myślę, które czasem sobie warto postawić. Czy po spotkaniu ze mną ludziom się chce żyć? Czy po spotkaniu ze mną ludziom się chce żyć? Że jak będę nosicielem nadziei, chociaż nawet nie muszę o tym mówić, to ludzie będą mogli w sposób tajemniczy, nie wiadomo jak, zaczerpnąć tego błogosławieństwa. Będzie im się chciało żyć. A jak jesteśmy puści, nie ma w nas Chrystusa i w żaden sposób się Nim nie karmimy, to choćbyśmy mówili wielkie motywacje, to odechciewa się żyć. Ojca Joachima Badeniego zapytano, co zrobić, kiedy sól wywietrzeje? Co zrobić, kiedy sól utraci swój smak? Czymże ją posolić?
Co zrobić, kiedy straciło się smak życia, smak miłości, kiedy wywietrzał sens? Sól straciła smak. I ojciec Joachim powiedział, że jest na to jeden sposób. Można ją posolić łzami. Taka sól, która utraciła swój smak, może na nowo zostać posolona łzami i odzyska smak. Jeżeli gleba jest sucha i twarda, jest na to jeden sposób. Można również nawodnić ją łzami. A mówiąc inaczej, to, co uzdalnia nasze serce na przyjęcie ziarna Słowa Bożego, to jest zawsze skrucha serca i pokora. To jest ta świadomość, że bez pomocy Pana Jezusa, bez pomocy Ducha Świętego, który daje mi życie, ja sam sobie w życiu nie poradzę. Jeżeli ktoś uważa, że jest w stanie sam sobie ze wszystkim poradzić w życiu, to jest na dobrej drodze do katastrofy. Skrucha serca i pokora, one zawsze sprowadzają Bożą łaskę. A kiedy przychodzi Duch Święty, to mogą nawet płynąć łzy, bo człowiek zdaje sobie sprawę, jaki jest Bóg naprawdę i jak człowiek do tej pory żył. I to powoduje taką skruchę, płacz, ale pełen pogody ducha, bo człowiek wie, że Bóg i tak go przyjmuje, takiego, jakim człowiek jest. Święty Diadoch z Fotyki daje taki obraz, że te łzy są jak deszcz, który spada na ziemię i rośnie zboże prawdziwej modlitwy. Czyli za tym poczuciem skruchy serca, bliskości Boga jest coś więcej. To jest to, co daje życie. Zauważcie, że istnieje płacz, który przynosi smutek i taki, który daje radość. Wszystko zależy, przed kim się płacze. Czy przed sobą, czy przed Bogiem. Jeżeli sól utraci swój smak, można ją posolić łzami. Jeżeli światło zgaśnie, to skrucha serca zapali je na nowo. Psalmista mówi: pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Bracia i siostry, jedno jest pewne. Wywietrzała sól może odzyskać swój smak, a to światło nadal może błyskać. Pan Jezus dał nam łaskę wiary, dał nam swoje światło i ono w nas jest. Pan Jezus, który jest samym światłem, może wejść w życie każdego człowieka i nawet w najciemniejszym punkcie rozświetlić je nadzieją.
Pokora i skrucha serca, one sprawiają, że sól odzyskuje smak, a światło rozbłyska się na nowo.